No dziś wymieniamy opony na letnie. Zostały trzy śruby, odkręciłem wcześniej, teraz odkręcamy dwie ostatnie. A teraz najciekawsze w tym całym filmie, popatrzcie sobie. No tutaj dwie takie, dwie takie małe szpilki. Mają ten sam gwint, co szpili, co śruby yy, samochodowe do przykręcania kół. Wkręcam sobie tutaj po dwie, trzy nitki ręką, jedno, drugie. No. Tylko żeby te dwie, trzy nitki przynajmniej. No i teraz pójdę po koło. Zakładam sobie teraz koło. O! I nie muszę trafiać w żadne śruby. Przyłapuję sobie przynajmniej dwoma śrubami. O, już mam przyłapane. Wykręcam szpileczki. I do pudełeczka do następnej wymiany. Przy wszystkich poprzednich trzech kołach tak robiłem. No i teraz w to miejsce wkręcam szpileczki. O. Teraz przełączam klucz na jedyneczkę, na wkręcanie, poprzyłapywane i przyłapujemy. Jedynka, jedynka. No i teraz na jedynce i teraz mała przerwa. Tu zobaczcie, podnosiłem tym bałwankiem. Teraz wyciągam tu takie zabezpieczenie, nie było potrzebne. I teraz opuszczamy koła. I teraz jeszcze najważniejsza rzecz. Tyle razy ktoś pisze, że pneumatem nie dokręcamy. Oczywiście, że pneumatem ani udarem nie dokręcamy. I teraz mam ten klucz krzyżakowy. Dociągam. Widzicie, że na jedynce wcale tak nie dociągnęło. O. Także teraz Dobra, teraz sprawdzimy, czy na dwójce mi to odkręci. Zobaczymy. Odkręcanie, odkręcanie. Zobaczymy. Widzicie? Czyli leciutko. Teraz przełączę na jedynkę, żeby na dwójkę nie przeszło. Jedynka, jak krótko, to ja tak liczę około stu niutonometrów. trzy cztery uderzenia to już może być sto dwadzieścia, sto trzydzieści. Tak sobie ty typuję. Także pod... O, troszeczkę lekko jeszcze poszło. Dobra. Także polecam Wam ten sposób, bardzo ciekawy. Takie szpilki już zostają na zawsze. Kładę je razem ze śrubami z kluczem od kół. Także klucz, podnośnik, zabezpieczenie i klucz krzyżakowy na ostateczne zakręcenie. Także dziękuję za oglądanie, za udostępnianie i zapraszam na kolejne filmiki.